Cześć moi drodzy, witajcie. Spróbujemy przyeksplorować opuszczony dom. Niestety zostawiłem latarkę w samochodzie, a to miejsce jest dość przypałowe, więc będziemy musieli się wspomagać tym, co mam w telefonie. A to jest opuszczony budynek, taki dwupiętrowy, wygląda jak taki domek dwurodzinny albo jednorodzinny, taki większy. Więc nagranie może będzie fajne. Ja bez tej latarki to trochę tak słabo. No ale trudno. Wszystko, co mogło zostać poniszczone, zostało poniszczone. Tutaj, sądząc po tym tutaj piecyku takim, to może jakaś kuchnia. Ja sobie może ubiorę jedną rękawiczkę. Poczekajcie tu na mnie. Nie uciekajcie daleko. Widziałem też tu piwnicę, ale jest pełno pajęczyn, więc nie wiem, czy wejdziemy. Ale ogólnie jest rudera jakich mało. Coś po niemiecku. Tak. Wygląda jak jakaś niemiecka instrukcja. Zobaczcie, jak to jest pajęczyn. Widać, że dawno nikt tutaj nie. I w ogóle przejście, zobaczcie, jakie przejście jest. Taki jak gdyby pokoik. Czy ja się przycisnę? Oczywiście, że się przycisnę. Jestem jak małpa. Stare domostwo, bardzo stare. Więc nie wiem w ogóle, czy było tu sens wchodzić. Ale tak jak mówię, zostawiłem latarkę w samochodzie. E, tutaj kolejny taki piec. Jest tutaj chyba pomieszczenie takie, może sypialnia.
Okej. Okay. No nie będę się wracał po tą latarkę, bo i tak już wystarczający przypał jest. Tu się ktoś do pralki dobrał. Łazienka. Zobaczcie, jak to klimatycznie wygląda to okno. No, toaleta, prysznic. Duża łazienka, naprawdę spora. Tutaj co? Tutaj kolejna wanna? Patrz, tutaj wanna chyba tak. Wanna powinna być. Ale to okno jest mega ładne. Może tam podejdę? Tu jest pełno komarów, pełno pajęczyn. Masakra jakaś. Co to za skrzynia? A tam już ktoś. <laughs> Zobaczcie, jakie ładne okno. To jest ogólnie domek, który jest bardzo zarośnięty. Z drogi w zasadzie go nie widać. Chyba że dostaniecie lokalizację kogoś, od kogoś konkretną. Ja go znalazłem na jednej ze stron. Tutaj kolejna łazienka. Tak. Kolejna łazienka. Ale wszystko, co miało jakąś wartość złomową, zostało wyzłomowane. Tutaj jakaś taka skrytka pod schodami. Może na przetwory. Ok, mamy jak gdyby wejście główne. To musiał być kiedyś ładny budynek. Teraz niestety, tak jak widzicie, takie drzwi. Jakieś stare radio, magnetofon. Co to jest? No, tego nie znam. Wygląda na jakieś szpule jakby było. Hmm. Napiszcie, co to jest za wynalazek. Dobra, idziemy na górę. Tutaj dachu nie ma? Nie, jest dach. Okej. A tak, ten dach średnio. Chyba że to była kamienica po prostu. Tutaj wyjście na co? Na balkon. No jest to mega zarośnięte. Zobaczcie, jak to wygląda w ogóle. Ładnie. Ale chyba na piętrze nic ciekawego. No nie, tu już dach się zawalił. Zobaczcie. Tam nawet dalej nie będę ryzykował. Ale to chyba było kolejne mieszkanie na piętrze. No to jest łazienka jak gdyby. Więc tam przypuszczam były pomieszczenia. Ale tam nie będę ryzykował, bo jeszcze mi coś na głowę spadnie.
Tutaj podobno jest garaż gdzieś. Pytanie, czy to prawda i w którym miejscu. Wejdziemy sobie może tutaj na sekundę. A, jest nasz garaż, bo obok budynku jest. Dobrze, nawet nie była mi latarka specjalnie potrzebna. Stare czarne blachy. To jest sto dwadzieścia pięć Fiat? Chyba duży Fiat, no. Oj, z niego już nic nie będzie. Już jest utylizacja pełną, pełną gębą. No. Tutaj się już nic nie trzyma. Strach te drzwi ruszać. No wszystko, co mogli rozszabrować, nawet auto rozszabrowali. Ale takie znaleziska są bardzo fajne. No, tutaj już taka cienka blacha w ogóle. No niestety. Co my tu mamy za papiery? Towarzystwo Muzyczne Jan Kiepura. Król tenorów. Okej, jakiś, wygląda jak jakiś plakat. Co to tu robi? Garaż. Garaż dość spory. Ładny, chciałbym mieć taki garaż. Mam co prawda kanał, ale, ale ten garaż jest większy, jest ładny. Super. Autko też dodaje klimatu temu miejscu. Ale się wpieprzyłem w jakieś... Dobrze, że mam fajne buty. Ciężko jest zrobić zdjęcie z takiej perspektywy. Może oddalę? Mogę was oddalić? Mogę. Okej. No z Fiacika już nic nie będzie. Silnik. A nie, silnik został. Filtr powietrza. Ale poza tym nic. Lampy zostały. Tak pobite, ale są. Przypuszczam, że yy, starsze małżeństwo albo ostatnia z osób starszych, która tu mieszkała, pan lub pani, po prostu zmarli. A rodzina albo dalej trwają sprawy sądowe, bo czasami potrafią trwać, w sensie spadkowe sprawy, kilkadziesiąt lat, albo rodzina za granicą i ma to w tyłku. No i tak to wygląda. Kiedyś tutaj mieszkali. Tynk się sypie z tego garażu.
No ale wszystko tyle po nas zostanie. Samochód, którym kiedyś starszy pan zapewne jeździł, albo pani. I ten dom. Z jednej strony przykre, no bardzo. Dobra. Dobrze, że tędy wyszedłem. Tu było główne wejście. Tą samą drogą się ewakuuję. Na piętrze nie było nic ciekawego. A tutaj kapelusz, widzicie? Tutaj zapewne kiedyś było lustro. Przykro tak chodzić komuś po... No to było kiedyś czyjeś mieszkanie, nie da się ukryć, nie? Teraz to jest jedna wielka ruina. No szkoda. Ale dobrze, że tutaj wszedłem. Nie żałuję. Nie znam historii, ale... Ale możemy się domyślić, że tak to wyglądało. I tak to niestety stoi i niszczeje. Teraz to już raczej tego nikt nie, nie weźmie sobie. A to jest tak naprawdę blisko drogi. Więc nie chciałem się wracać po latarkę, jak już wam mówiłem. Żeby nie robić przypału jeszcze większego. Tutaj zejście do piwnicy. Nie wiem, zejdziemy. Na razie komarów nie widzę. Nie wiem, czy w piwnicy będzie coś ciekawego. Woda kapie. Nie. Wilgoć. Obrys. Dobra, wychodzimy stąd. Tutaj są jakieś dokumenty. Który tutaj rok? sześćdziesiąty siódmy. Widzicie? Wow. No to wiem, że stary, ale rzecz, tak? Dobra, moi drodzy. Tak to wygląda. Krótki filmik. Trzymajcie się na razie.